Dobrze jest usłyszeć słowa o sile kobiet, ale czy dojrzałej kobiecie łatwo jest znaleźć lub zmienić pracę? Spotykam się z doradcą zawodowym Agnieszką Ciećwierz, specjalizującą się w rekrutacji i w badaniu kompetencji kandydatów. Agnieszka, na początek musisz mi przysiąc, że będziesz mówiła tylko prawdę i samą prawdę.
Przysięgam.
No i dobra, i teraz mi powiedz prawdę i tylko prawdę. Czy kobieta po 45 roku życia, specjalnie powiem brzydko, jest chodliwym towarem na rynku pracy?
Osobiście myślę, że teraz tak.
Ale to ty tak myślisz, czy to jest podparte w ogóle tym, co widzisz? No to przychodzi do ciebie jakiś człowiek i mówi: Pani Agnieszko, taką fajną babkę po 45 bym zatrudnił.
Myślę, że nikt nie mówi o wieku w rekrutacji, wbrew pozorom. Bardziej chodzi o kompetencje, czyli przede wszystkim to, czy dana osoba, mówiąc kolokwialnie, nadaje się do tej pracy, ma kompetencje, które rzeczywiście są poszukiwane. To jest pierwsza, najważniejsza rzecz zawsze. Mówiąc też o tych pracownikach jakby w cudzysłowie starszych, czy też jakby z większym doświadczeniem, jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, chodzi też o pieniądze, czyli wiadomo, że taka osoba będzie miała większe wymagania finansowe niż osoba na przykład, nie wiem, 25+, tak, która dopiero zaczyna swoją karierę zawodową. No i tutaj też za doświadczenie po prostu się płaci.
Dobra, co to znaczy dopasowanie CV do stanowiska?
Czyli tak naprawdę patrzymy, czego oczekuje od nas pracodawca w ogłoszeniu. I jeżeli to się pokrywa z tymi naszymi doświadczeniami.
Czyli trochę taka wersja promo jak na początku związku, nie? Tak pokazane, że świetnie gotuje, że coś tam, dobra, dobra.
Tak, Ponieważ rekruter nie ma czasu, żeby się domyślać. Tak naprawdę rekruter ma około 6 sekund, żeby sprawdzić CV.
Co jest dla ciebie najważniejsze? Co powinno być w takim CV?
Imię, nazwisko, numer telefonu swój, nie mamy, nie żony, bo to też się zdarza, adres mailowy profesjonalny i wpisujemy konkrety. Czyli jeżeli mamy dane stanowisko, data od kiedy do kiedy konkretnie, jakie stanowisko, jakie obowiązki.
Tak.
Jeżeli obowiązki się pokrywają z tym, czego ja szukam, możemy to nawet podkreślić, żebym ja też to od razu widziała.
Okej.
Następnie mamy sekcję zazwyczaj kompetencje i tam wpisujemy te kompetencje, których poszukuje nasz pracodawca. Zawsze patrzymy na to, jak wygląda ogłoszenie i staramy się wpisywać to, co rzeczywiście jest wymagane. Czyli jeżeli tam jest praca w zespole, to nie piszemy, że samodzielność.
Okej.
<laughs> No i też pamiętajmy, że wpisujemy szkolenia, które rzeczywiście mogą być przydatne na danym stanowisku. I co ważne, zawsze pamiętamy o RODO, czy to jest CV, czy to jest list motywacyjny. Bez tego pracodawca nie może do nas zadzwonić. Nie wpisujemy daty urodzenia do CV.
Co ty mówisz?
Jest to zupełnie niepotrzebna informacja.
Dobra, ale Aga, nie, obiecałaś mi mówić prawdę. Naprawdę ludzie nie sprawdzają, mimo tego, że jest takie...
Ale mnie to nie interesuje, jak ktoś ma lat. I tak po doświadczeniu mniej więcej można się zorientować. Przecież wiadomo, że jeżeli ktoś ma 30 lat doświadczenia, to nie ma 20 lat.
Czyli ty chcesz mi powiedzieć, że dajesz generalnie nadzieję i że kobieta nie jest pracownikiem drugiego sortu, nawet w czasie menopauzy.
Oczywiście. Oczywiście, że nie. Sama ostatnio byłam też w procesie rekrutacyjnym, czy w prowadzonym procesie rekrutacyjnym, gdzie wygrała pani 60+.
A ja mogę jeszcze powiedzieć, że ważne są chęci generalnie, zawsze i nastawienie.
Motywacja do pracy. To jeszcze jedną rzecz tylko powiem, <laughs> ostatnią, ale często pracodawcy mówią tak: Agnieszka, ważne, żeby ta osoba po prostu chciała pracować.
Uwielbiam.
I ją wszystkiego nauczymy.
Tak, tak, o to chodzi. I tu stawiam kropkę, nic już nie mówisz.
Dobrze.
Świetnie jest być konsekwentną i budować karierę przez wiele lat, ale prawdziwy level up to zmiana ścieżki zawodowej w dojrzałym wieku. Przykłady ze świata mówią same za siebie. Mary Kay Ash w 45 roku życia rzuciła pracę sprzedawcy i założyła firmę w branży kosmetycznej, a jej biznes stał się globalnym imperium wartym miliardy dolarów. Vera Wang i Vivienne Westwood obie zajęły się projektowaniem mody po 40. Paul Hawkins, mało znana dziennikarka finansowa w wieku 42 lat, napisała Dziewczynę z pociągu. Powieść, która stała się numerem 1 na listach bestsellerów w ponad 40 krajach. Anita Roddick pracowała dorywczo w hotelach i restauracjach. W wieku 41 lat założyła markę kosmetyczną wyprzedzającą swój czas. I takie babki można znaleźć wszędzie, choćby w Nysie. No może nie na tą skalę, ale kto wie, one wciąż się rozkręcają. Aniela i Roma zajmują się odnawianiem mebli, przywracaniem starym i zapomnianym sprzętom życia, nowej estetyki i funkcji. Cześć dziewczyny, ścisnę was.
Cześć.
Cześć, cześć.
O Boże, jak widzę ludzi przy pracy, to od razu wiesz, sobie myślę, że co ja tutaj gadam, powinnam właśnie coś malować.
Cześć. Tak, chcesz rękawiczki, to dostaniesz.
Mogę. Ile miałyście lat, kiedy zdecydowałyście porzucić stateczne życie i oddać się, no, pasji właśnie?
Jakieś 42.
Ty 42.
Ja?
Ja ciągnęłam przez jakiś czas dwa etaciki i potem poszłam za ciosem.
Mhm.
No i poszłam w ten strach. To też było gdzieś koło 40.
Nie, bo strach, no właśnie strach, bo tak sobie myślę, że w Polsce szczególnie my się strasznie tego boimy.
Tak. Ciężko wyjść ze strefy komfortu i po prostu postawić na coś, co przez lata nam sprawia przyjemność, ale jednocześnie brakuje nam pewności siebie, żeby to robić.
Ej, laski, bo praca nam nie powinna sprawiać przyjemności, zauważyłyście to?
Oczywiście, że tak. Jest jeszcze mnóstwo doradców, którzy widzą mnóstwo minusów samych.
A poza tym to jest w ogóle niepoważne, no co wy robicie?
Takie.
To jest po prostu totalnie niepoważne to jest.
Kto to kupi? Kto to kupi? Kto się komuś podoba? Do dzisiaj to słyszymy.
Kto to kupi i jak ja się zwalniałam ze swojego etatu, to słyszałam dookoła, czego ty więcej od życia oczekujesz? Masz pracę na przyzwoitym stanowisku, nawet kierowniczym, masz ubezpieczenie i wszystko na etacie, więc czego chcesz jeszcze od życia? I ja powiedziałam właśnie czegoś więcej.
No to co się u was stało, że zwariowałyście?
Chyba trafiłyśmy na siebie jak w korcymaku.
My też trochę się nawzajem nakręcamy do wszystkiego.
Okej.
I mamy też wokół siebie takie szczęście, że mamy mnóstwo wsparcia.
No my, babki, które, no nie wiem, dziewczyny, które otwierają pracownię, mają po 20 parę lat, mają, jakby nie patrzeć, trochę inne możliwości, trochę inną perspektywę, chociażby na pracę w social mediach, a myśmy po 40 musiały się tego uczyć od podstaw
Tak.
Wszystkiego same.
Ej, macie zarąbiste social media.
Wszystkiego same.
No przepraszam bardzo, naprawdę ja jestem zachwycona.
i nikt nam tego nie prowadzi. Nie popełniaj tych trzech błędów, tworząc rękodzieło i sprzedając swoje produkty w internecie.
Stop! Popełniaj błędy. Bądź sobą. Rozmawiaj o swoich potknięciach. Pamiętaj, że ludzie, którzy są po drugiej stronie, są dokładnie tacy jak ty. Też nie nieomylni.
Boimy się, że odniesiemy przypadkiem sukces?
Trochę tak.
Ja myślę, że tak. I że nie jesteśmy na ten sukces gotowe. Tak.
Nasz.
No ale boimy się też, że jednak wszystko okaże się klapą
No to tak jak
Tak.
i trzeba się będzie też z tym zmierzyć.
z opinią bliskich.
Z opinią się zmierzyć.
Że śmiałyśmy podjąć jakąś decyzję.
Próbę, która...
Mhm.
A ja wam chcę, moje drogie panie, powiedzieć coś bardzo ważnego. Podejmowanie decyzji, które są złymi decyzjami, to jest fantastyczna rzecz i to jest wolność.
To jest najlepsza decyzja. To jest najlepsza właśnie decyzja.
Bo to jest nauka, to jest doświadczenie.
Tak, ale bez tego będziemy stać w miejscu. I jest takie powiedzenie, nie? Że na końcu żałuje się nie tego, co się źle zrobiło, tylko tego, czego się nie zrobiło.
Nie zrobiło.
No dobrze, a powiedzcie mi teraz, czy można rzeczywiście wyżyć ze swojej pasji? Prosto z mostu.
Wiesz co?
Jak widać można. <laughs> Ja tak, tak.
Można, natomiast no, trzeba zasuwać. Po prostu trzeba zasuwać, nie szukać wymówek.
Bo pasja pasją, jakby może talent talentem, ale chyba najważniejsza to jest po prostu ciężka praca.
Praca.
I tutaj nie ma,
No i ZUS. Najważniejszy jest ZUS.
Wyciąg z konta.
<laughs> tak.
Tak, wyciąg z konta.
Tutaj nie ma drogi na skróty.
Żałowałyście? Były takie momenty, że żałowałyście?
Nigdy.
Nigdy, nigdy.
Nigdy, przenigdy. Ja żałowałam, że tak późno odeszłam z pierwszej firmy.
Warto się szkolić i uczyć całe życie. Nigdy nie jest na to za późno, by czerpać satysfakcję z tego, co robisz, nawet jeśli potrzebujesz zacząć wszystko od nowa.